Pamiętajcie, że flara oznacza to, że wróg tam jest. Aha.
No już mi się nudzi.
To Ikar jebany, no.
Michela, Michela.
Pakuj się do środka.
Dupa taka nawet. Like. Paulina. Możesz mnie nauczyć parkować równolegle. No kurwa, Paulinka, pewnie, że mogę.
Dobra, bierze gnoja tego.
Nie, ja to swojej napiszę.
O Boże.
Dalej, kurwa, uśmiechnij się. <laughs> Kurwa, jak na ciebie patrzę, to się rozpłaczę, nie?
Nasz medyk niestety nie ma
Może nie jestem super śmieszna, ale umiem zrobić makaron i zabrzdękać coś na gitarze. Jestem jak kameleon, bo mój kolor włosów zmienia się wraz z humorem, więc nigdy nie wiesz, kiedy przyjdę w różowych czy fioletowych włosach.
To nie. Bo ci się na rudo pomaluje i będzie masz przejebane.
No taka jesteś nawet ładna, ale nie lubię. Ej, masz dwa koty, spierdalaj. Ewelina, miła, sympatyczna.
Co ci koty?
No, zapomniałaś dodać, że brzydka.
Kurwa, kto to nastawiał? Co to było?
Ola. Ola, co to? Ola gra w siatkówkę, Ola ma dobrą dupę na pewno, cyk, kurwa. Amelia, mieszka w Siedlcach.